Rozpoczęły się eliminacje do rozgrywek Polskiej Hokej e-Ligi. Pomysłodawcą tej wirtualnej rywalizacji jest klub hokejowy Energa Toruń. Na zaproszenie stalowych pierników odpowiedziało już dziesięć klubów z całej Polski.
Rozgrywki Polskiej Hokej e-Ligi opierają się na wirtualnej rywalizacji w N H L. Ich organizatorom przyświecają różne cele, a najważniejszym z nich jest promocja dyscypliny.
Nasz pomysł realizowaliśmy w ten sposób, że skierowaliśmy zaproszenia do wszystkich ośrodków hokejowych w Polsce, zarówno ekstraligowych, jak i mniejszych, zachęcając do przeprowadzenia eliminacji, wyłonienia reprezentanta w rozgrywkach, które nazwaliśmy Polską Hokej E-Ligą.
Na zaproszenie odpowiedziało dotychczas dziesięć klubów, w tym G K S Katowice, G K S Tychy i Naprzód Janów. Tylko do toruńskich eliminacji zgłosiło się szesnastu uczestników. Gracze zakończyli już mecze pierwszej rundy. Ćwierćfinały zaplanowano na najbliższy czwartek.
W zaproszeniu, które wysyłaliśmy do ośrodków hokejowych, sugerowaliśmy, że pozostawiamy tutaj dowolność. Mogą zgłaszać się zarówno kibice, jak i zawodnicy. Wiek też nie gra tutaj znaczenia. Może zgłosić się tak naprawdę każdy, pod warunkiem, że dostanie aprobatę swojego, swojego klubu.
Do gry w toruńskich eliminacjach zgłosił się między innymi bramkarz Stalowych Pierników Patryk Speszni.